Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Junior, grupa Kontrast. Tak, w końcu mogę na ten kanał wjechać, mogę wam coś pokazać, jakiś materiał nagrać, pogadać trochę do tego mikrofonu. Więc postanowiłem zrobić materiał z Overwatcha, tak jak widzicie w podtytule. I dowiedziałem się na temat tej gry na tyle dużo, na tyle dużo w nią pograłem, na tyle dużo mi sprawiła frajdy, że chciałem nagrać z niej materiał i wam właśnie o niej poopowiadać. Macie tutaj posklejane klipy w tle, możecie sobie oglądać, w których brał też udział Dupsztęk, mój kolega z Xboxa One, serdeczny, bardzo cię pozdrawiam. Dupsztęk, polecam facetom, przydaje się czasami. I co, mieliśmy bardziej taktyczne podejście do tematu z Dupsztęgiem, nie leciliśmy na pałę, tylko właśnie mówię, żeśmy bardziej taktycznie podchodzili do gry i chcieliśmy po prostu pokazać w miarę dobrą rozgrywkę, tak jak będziecie widzieć. Ale ja już przejdę do rozmowy na temat tej gry. I tak, od samego początku zaczynając, Overwatch był grą, która miała swój początek, znaczy początek w sensie, że zaczęto ją tworzyć latem 2013 roku już, czyli no 3 lata temu, tak? Ale dopiero żeśmy ją zobaczyli 2014 roku, 7 i 8 listopada na imprezie BlizzCon w Kalifornii, tak? I wtedy zaczęło się właśnie hype na tą grę. Jak ludzie zobaczyli pierwszoosobową strzelaninę od Blizzarda, no to po prostu no coś, co nie może umknąć uwadze, no takich graczy właśnie, takich gier, takiego typu gier, no, których jest bardzo dużo oczywiście. I teraz nadszedł czas, kiedy możemy w końcu zagrać betę tej gry. Ale myślałem, że ten czas nigdy nie nadejdzie, ponieważ no jestem graczem konsolowym w dużej mierze, chociaż komputer też mam i też z niego korzystam, ale jestem graczem bardziej konsolowym i myślałem, że tej gry się nie doczekam na konsolach, ale na szczęście, jak zobaczyłem Overwatch PC, PS4, Xbox One, no to już się uspokoiłem, już się nie wkurwiałem, już było ok, wszystko ekstra. Więc macie materiał oczywiście z Xboxa One, tak jak wiecie, bo przeszedłem na tą konsolę, już na PlayStation 4 nie jestem, ale pewnie będę jeszcze. Ale dobra, no to mówmy o Overwatchu. Overwatch, tak jak właśnie mówiłem wcześniej jeszcze, to jest pierwszoosobowa gra, która no tak do końca taką strzelaniną typową nie jest, ponieważ jest no pierwszoosobową mobą. Pierwszoosobową mobą, tak właśnie tak. I tak też wygląda i tak się to też wgra. Czyli trzeba w miarę taktycznie podejść do tematu, żeby się grało przyjemnie, fajnie i przede wszystkim, żeby też skutecznie się grało, tak? Więc ja grałem, tak jak mówię, z Dupsztęgiem, żeśmy coś próbowali ugrywać.
Próbowaliśmy różnych taktyk, graliśmy, czasami lepiej to wychodziło, czasami gorzej, ale no wiadomo, jak się gra w kooperacji z drugą osobą w takie gry, no to gra jest po prostu miodna, tak? Gra jest po prostu miodna, gra się bardzo przyjemnie, śmiechy, chichy są zbyty, tak, z tego grania. Po prostu dużą przyjemność od tego się odczuwa. I co mogę jeszcze powiedzieć właśnie tutaj na ten temat? Gra, wiadomo, no, jest mobą. Graficznie no to ta gra nie ma być piękna, ta gra po prostu ma nie być brzydka, tak? Ma nie być brzydka, nie jest piękna i właśnie też nie jest brzydka. Ta gra po prostu ma gameplayowo być dobra, ma po prostu pełnić funkcję właśnie tej moby i to wszystko to się zgadza. Czyli w pełnienie funkcji moby, balans postaci, różne klasy postaci i każda postać musi tutaj być potrzebna na polu bitwy, tak? I tak właśnie jest. Tak właśnie jest w Overwatchu. Wszystko tu się zgadza. Mamy cztery rodzaje postaci, mianowicie postacie ofensywne o dużym damage'u, obrażeniach. Postacie ofensywne kontrolujące pole bitwy poprzez pułapki wieżyczki. Supporty, które leczą albo dają różnego rodzaju power-upy, typu przyspieszenie chodu, zwiększone obrażenia, leczenie nas, tak, tego rodzaju rzeczy. To są postacie wspomagające nas, czyli supporty. I postacie defensywne są i tanki. Znaczy ogólnie no to są cztery klasy, ja wymieniłem pięć, ale no mówię, no to właśnie są ofensywne z dużą ilością DMG i są ofensywne, które kontrolują pole bitwy. I jeszcze są tanki oczywiście, czyli postacie, które mają najwięcej ze wszystkich grup postaci HP, punktów życia. I wiadomo, każda postać siebie potrzebuje, każda postać jest potrzebna na polu bitwy, wiadomo, oberwiemy, musi nas coś podleczyć. Przydaje się osoba, która ma dużo obrażenia, ale musi stać z tyłu, to na przykład jest taka czarna wdowa, tak, tego typu postać, ona stoi z tyłu, ładuje z tej snajperki i robi co trzeba. Tanki cały czas muszą iść do przodu i osłaniać poszczególne, znaczy te słabsze postacie, iść do przodu cały czas i je osłaniać, tak, żeby tamte mogły robić co trzeba. I właśnie tak to wygląda. Oj, przepraszam, mam telefon. O, już. I tak to właśnie wygląda. Tak to właśnie się sprawuje. Na tym właśnie polegają gry MOBA. I co mamy dostępnego w becie? Postaci jest w miarę dużo, jeśli chodzi o betę. Nie można powiedzieć, że nie. Chociaż no, ta beta, co była na konsolach, ona była tą najpóźniejszą betą. I to była, no, Beta już tak naprawdę pod same wyjście gry, tak, bo beta no była któregoś tam maja była, już nie pamiętam którego, bo to już tam było jakiś tam tydzień temu, czy jakoś tak, nie chcę was skłamać, jak to było, a no gra wychodzi 24 maja, tak, więc no to pod sam koniec tak naprawdę tej gry, pod sam koniec stworzenia gry, popuścili tą betę na konsolach, ale wszystko jest ekstra, wiadomo.
Już lepiej.
I co? I jeszcze opowiem wam o trybach gry, jakie są, a mianowicie to wygląda na takiej zasadzie, że mamy trzy tryby. Trzy tryby mamy. To jest ładunek, obrona i ten. Ładunek, obrona... Gdzie to mam zapisane dokładnie, kurwa? Ładunek, obrona i przejęcie. I tak, obrona. Jedna drużyna ma dwa punkty, które musi ich pilnować, które musi ich strzec, a druga drużyna musi po prostu te punkty rozjebać, tak? Prosta sprawa. Ładunek. Ładunek to jest tryb, w którym jedna drużyna musi przetransportować właśnie ładunek wybuchowy w pewne miejsce, a druga drużyna musi ich powstrzymać, tak? I przejęcie to jest jeden główny punkt na mapie i obydwie drużyny muszą o ten punkt walczyć i ta, która po prostu będzie dłużej go kontrolować, wygrywa. I tak to właśnie wygląda. I za każdym razem w każdych z tych trybów mamy dwie drużyny po 6 osób. I co? I lejemy się, walczymy, gramy kooperatywnie i wygrywamy grę, tak? Bo to będzie głównym zamysłem tej gry. I też pewnie w pełnej wersji, bo w becie tego oczywiście nie ma, bo to jest bez sensu, ale w pełnej wersji pewnie też będzie system rank, w którym wiadomo będzie brąz, srebro, złoto, diament i tak dalej. Będziemy walczyć o to, żeby jak najwięcej wygrywać, żeby jak z najlepszymi grać i żeby być po randze jak najlepszym, tak? Bo na takiej zasadzie te gry się opierają. Takie właśnie moby i takie pierdoły właśnie. I co? Moje odczucia co do tej gry były bardzo pozytywne, bo graliśmy sobie właśnie z Dupsztęgiem, robiliśmy różne taktyki, żeśmy ze sobą nawzajem współpracowali i wychodziło nam to bardzo fajnie, ale wiadomo, czasami gorzej, czasami lepiej, ale ogólnie odczucia miałem bardzo fajne, bardzo fajnie się to grało, bardzo przyjemnie. I znając życie, no to jeżeli ja grałem sam z Dupsztęgiem i mi się bardzo podobało, no to jeżeli mamy pełny skład 6 osób do tej gry, no to się gra pewnie naprawdę fantastycznie, nie? No ale nie miałem takiej opcji, nie mogłem wypróbować gry w takim składzie. No ale no, na pewno się gra lepiej niż gorzej. Więcej osób. Ale też od razu wam powiem, że właśnie to jest ciekawe i oczywiste właśnie, że fajnie się grało we dwóch z Dupsztęgiem, ale na przykład gadałem przez telefon z Wronkiem i rozmawialiśmy na temat tej gry i jemu ta gra jakoś tak się bardzo nie podobała. Mówi, że fajnie się grało coś tego, ale no to tak nie było dla niego to specjalnie ciekawe.
I przyznając się, to właśnie było przez to, że grał samemu, bo ja mu mówiłem, słuchaj, ty nie skreślaj tej gry, bo pewnie nie grałeś z kimś, tylko grałeś samemu. I pewnie dlatego ta gra nie zrobiła na tobie takiego wrażenia i tak ci się nie podobała, no. Bo mi się bardzo podobała, bardzo fajnie się grało z Dupsztęgiem. Naprawdę, no, miło spędzałem ten czas na tej becie. I co tu jeszcze tutaj właśnie można powiedzieć? Fajnie się gra w tego Overwatcha. Naprawdę ten multiplayer jest przyjemny. I na pewno myślę, multiplayer, który jest w tym Overwatchu, chociaż jeszcze od razu mówię, że ten multiplayer, co tu jest, to jest tylko, to znaczy w tej grze jest tylko multiplayer, nie ma nic innego. Ale za to konkurencja, czyli Battleborn, no to troszeczkę inaczej podchodzi do tematu, ponieważ są tam misje story mode i też jest multiplayer. Tylko tutaj multiplayer w Overwatchu mi się podobał, no a tam multiplayer według mnie no to był strasznie nudny. No tam naprawdę nic nie było ciekawego w tym multiplayerze, szczerze. Nie podobał mi się, bo był strasznie nudny. Ale na przykład story mode, jak grałem sobie właśnie z Wronkiem, to bardzo fajnie nam się grało. Naprawdę bardzo fajnie. Nawet dla samego story mode'a w tej grze mógłbym sobie kupić tą grę. Battleborn oczywiście. A na przykład Overwatch no to multi ma kozackie. Multi ma naprawdę bardzo kozackie, ale no mówię, no to oprócz multi to nic nie ma, tak? Ale już tak podsumowując. Tutaj i też od razu wam powiem ciekawą rzecz, że to, co widzieliście w becie, ja oczywiście widziałem, bo się dowiadywałem, bo byłem ciekaw. A to też jest oczywiste, bo w tym czasie, w którym jest beta, gra wychodzi 3 tygodnie później. Spytano Johna Kaplana, zaraz wam powiem, jak się nazywał facet. Nie John, tylko Jeff Kaplan. Został spytany, czy tam firmę spytali o to, czy ta gra, czy ta beta będzie wyglądała tak samo już jak gra, jak wyjdzie już po premierze. I on mówi tak. Ta beta, którą widzicie, już tam się praktycznie nic nie zmieni. Tylko wiadomo, aktualizacje, poprawy jakieś tam tych rzeczy, ale po prostu 98% gry, której widzicie już tutaj w becie, to będzie przy wyjściu gry. Więc od razu mówię, jeżeli wam się beta podobała i powiecie coś w stylu, że o, ekstra beta, co dopiero będzie w pełnej grze, no to od razu wam mówię, że no w pełnej grze nie będzie praktycznie nic więcej. Więc z rozwagą podchodźcie do tematu, ale no według mnie, jeżeli mamy ekipę do grania, jeżeli będziemy mieli z kim grać w Overwatcha, to pieniądze stracone na tą grę nie będą. Ale samemu, jeżeli tą grę kupimy, no to mi się zdaje, że no możemy być niezadowoleni z produktu. Mówiąc wprost. Tak ładniej.
Więc no co tu mówić. Mi się Overwatch podobał. Polecam naprawdę śledzić temat tej gry. Cena gry niestety no, jest w miarę spora. No, na konsolach to jest około 300 zł. Na komputerach, no <laughs> z tego co patrzyłem, to jest niewiele mniej. No ale wiadomo, no teraz rynek idzie w taką stronę, że niedługo gry to będą po 500 zł kosztować. Już nawet to widzieliśmy po przykładzie Star Warsu Battlefront z pakietem wszystkich dodatków, gdzie kosztowało to na konsolach 498 zł. Więc no to jest dość duża kwota. No ale tak, mówiąc wprost, wiadomo, jeżeli się liczymy z tym, że chcemy, znaczy jeżeli chcemy grać w najnowsze produkcje, to musimy liczyć się z tym, że to będzie kosztowało spore pieniądze, tak? Więc mówię, śledźcie temat Overwatcha, jeżeli jesteście zadowoleni tą grą. Jeżeli macie z kim grać, jeżeli lubicie moby, polecam tą grę z całego serca, chociaż ja nie lubię mob, znaczy mob, gier moba, to mi się podobało, w to mi się fajnie grało i nawet bym może i kupił w to i grał. Tylko, no nie wiem, czy będę miał możliwość i czas grać w to, ale na pewno jeżeli bym miał, to bym to kupił sobie, bardzo chętnie grał. Więc bardzo was wszystkich pozdrawiam, tutaj Kontrast. Mówił do was Junior. Piszcie komentarze, dawajcie łapki w górę, w dół, żebyśmy wiedzieli, w którą stronę iść z naszym kanałem.